Tej strony Eryk i dzisiaj pogramy sobie w Flatout, jeśli się nie mylę. No więc zaczynajmy, jedziemy. Tak, będzie z tego cała seria. Na początku mała rozwalanka. Ale mnie nosi, kurde. No tak. Pewno będę to przechodził ze sto razy. Będę wszystkie wyścigi jeździł z wami, no chyba że mi jakieś naprawdę już kompletnie nie będą wychodzić. No to wtedy wyjątkowo, ale no każde miejsce się liczy w sumie. Nie wiem, jak często będą odcinki, ale postaram się robić jak najczęściej. Albo że co dwa dni, co trzy, nie wiem. O Jezus, dogoniliśmy ich. O Jezus. Hmm, tak faktycznie dogoniliśmy ich. Restart na R. Teraz ninja skok! Zium. Przecież to było niemożliwe. K P H? O Boże, jeżdżę po wszystkim. Dzisiaj jeszcze nie grałem w tą grę i tak mnie dziwnie się jeździ. To jest na tył napęd. Że albo na cztery. O, mnie znosi. Nie da się jeździć tym gratem. Łe. Mm, ósme też miejsce. Ważne tylko, żeby dojechać do mety. Nie jedziesz, ty rzęchu. Będę musiał zmienić auto i to koniecznie. A czemu ja nic nie mówię? W sumie nie wiem. Nitro chcę. Y, może dodam y, taki mały pokaz G T A San Andreas, na, ale na multiplayer y, na serwerze. <clears throat> Ja już nie chcę jeździć. Już mi się znudziło to całe jeżdżenie. Może to dwa, może będą dwa wyścigi, jak zmieniam auto. O ile zmienię auto. O, bo to już był... O Jezus, tu są cztery okrążenia. Nitro. Dogoniłem ich i za chwilę ich zgubię. Przedwczoraj był odcinek z tego Counter-Strike'a. Też niedługo może dodam. A i zapraszam do zagrania w grę przez internet Shakes a Fidget. O, na szóstym świecie mam dziewięćdziesiąty ósmy poziom. Mam własną gildię. Mogę pozapraszać. Tak, nie ma to jak jechanie siedemdziesiąt na godzinę. I żum. W sumie ta gra jest po to, żeby się rozwalać. To co mi tam, skorzystajmy. A czemu ja tu jadę dziewczyną? Po co come on? No ale cóż. Bo ja to robiłem, komputer mi dobierał. No to komputer chyba nawet dobiera. Jejku. Ja nie jestem przyzwyczajony do nagrywania filmików. Przy... Pum. Drift. Zaczycie jeszcze, jeszcze będę ósmy. Znaczy siódmy. Żartowałem, będę ósmy. Z tym jeżdżącą katastrofą tym samochodem. Ta dziewczyna nie umie jeździć, to nie moja wina. <clears throat> A tu można zmienić kamerę? Ej, można zmienić kamerę. Brrrr. Dobra. To może lepiej nie zmieniajmy. <clears throat> Odsuń się! I nie będę może. Restart, restart, szybko, szybko i dogoń go, dogoń go. Uff, ale emocje jak na zbieraniu pożyczek. O Jezus. Mm. No restart, szybko, jedź. Łe, tam nie mam szans na jakiekolwiek miejsce. Ale byłem siódmy. To jest motywacja dla mnie, nie?
Jedź, jedź, będę siódmy. Czy będę siódmy? Oh yeah, jestem. Finish! Byłem siódmy, oh yeah. Y, dobra, to my się widzimy za krótką chwilę. Siema, jestem z powrotem. Szybko. Y, I y, zdecydowałem, że po ekspie sobie trochę, znaczy po dodałem sobie trochę kasy i ten jeszcze jeden wyścig z wami przejadę. No. Móc jakoś jeździć. No to jest... To jest nadal na ten tył napęd? Nie wiem, tam się wydawał inny. A, właśnie, bo tak w sumie to zmieni- zrobiłem sobie nowe konto. I bo tamtym się nie dało jeździć. I nie wiem, jeśli to w sumie... No nie wiem nawet. Hmm. Tak, możecie jeszcze sobie może cztery minuty popatrzeć na moją katastrofę. No, cztery minuty. Ja się później z wami będę żegnać. I pojeżdżę sobie i no, dodam to raczej. I teraz mój ulubiony moment, moja ulubiona chwila. I bum, szakalaka. Dobra, to ja z wami kończę. Nara.